Po prostu próbuję nie myśleć o swoich plecach.
Hejo, cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie.
Wiesz, moja babcia przeżyła tsunami w latach 60.
Co się stało?
Straciła przyjaciół, jej rodzina straciła swoją firmę, ale potem czuła, kiedy coś się zbliża. Erupcje wulkaniczne, burze.
Hejo, witam wszystkich bardzo serdecznie.
Jaka była twoja matka? Nie opowiadasz o niej zbyt wiele.
Była kreatywna, żądna przygód. Wydaje mi się, że to ona była spoiwem, które trzymało nas razem. Po jej śmierci było bardziej samotnie.
Gdzie radzą się bliźniaczki? <clears throat> Witam wszystkich bardzo serdecznie ponownie, z tej strony Niepopularny, to jest Tomb Raider, Lara Croft Shadow of the Tomb Raider. I przedmioty owinięte białym płótnem lub oblane naftą można podpalać. Wytwórz strzały zapalające. Użyj, by wybrać łuk. Przytrzymaj R1, by wybrać łuk. Przytrzymaj R1. Czekajcie. To R1. R1, czyli prawy 1.
To wystarczyło.
Dobra, i teraz mam użyć tej strzały zapalającej. Ale nie tej używam. Ja chcę zmienić na tą zapalającą. A, dobra. <clears throat> Dobra, dobra. Bo jutro szkoła. <laughs> O, retro. No to powodzenia jutro w szkole.
Dalej, idziemy.
Dobra, to mamy rozkminione. Więc ja sobie siedzę na streamku, gramy sobie.
To może być wszystko. Para posągów, gór albo strumieni.
Chyba dowiem.
Tak.
A w międzyczasie gramy sobie właśnie <clears throat> w Tomb Raiderka.
Widzę tam niżej ludzi.
No i nagrywam dla was.
Gadanie zostawiam tobie.
La Choza del Puerco. I doszliśmy do jakiejś wiochy. Ja sobie zrobię pićku.
Cześć.
<clears throat>
Wiesz, czy możemy gdzieś tu spędzić noc?
Co robicie tak głęboko w dżungli? Zgubiliście przewodnik, czy co?
Ha, nie.
Wcześniej byli tu jacyś kolesie. Poszukiwali ruin. To ktoś od was?
To trójca.
Z pewnością nie.
I tak muszę zrobić przerwę. Chodźcie.
Okej. Kolejna fajna babeczka nas pooprowadza.
Przepraszam, że zadaję tak dużo pytań, ale jedyna noclegownia w tej mieścinie należy do mnie.
Ostrożność nie zaszkodzi. Tak w ogóle jestem Jonah.
Abi.
Lara.
Chodźcie, usiądźcie. Carlos, 3.
No raczej mnie, Julian, interesuje tylko i wyłącznie przejście tej gry.
No więc... Właściwie dlaczego tu jesteście?
Chcemy rozwiązać zagadkę, ale rozbiliśmy się.
Rozbiliście się.
Ta.
I tak po prostu wyszliście z wraku.
Lecieliśmy. Na szczęście nisko.
Poszukujemy tu jakichś majańskich ruin.
Majańskich. Wiecie, że jesteście w Peru.
Tak.
Tak, długa historia.
A. Dzięki. Cóż, ty raczej nie wyglądasz jak typowy archeolog.
Ona jest archeologiem, ja kucharzem.
Czyżby?
Tak.
Próbowaliście już naszego ceviche? Taki lokalny przysmak.
Nie, chyba że jest w dżungli.
<laughs> O, przegapiliście słynne rybne drzewka? Gdzie to zrobiłeś?
W Meksyku.
Mhm.
A co?
Widziałam kiedyś ten symbol.
Gdzie?
Niedaleko są ruiny i niewielka skała, na której wyryto coś takiego.
A czy mogłabym się tam rozejrzeć?
Tak, jasne, ale zapewniam, że nie są majańskie. Jesteśmy dumnymi potomkami Inków.
Mm. O, Jonah, nie chcesz sobie chwilę odpocząć?
Na pewno?
Tak, obiecałam ci wolne.
Więc nie mogę odmówić.
To cześć.
No cześć.
<laughs> A do której mniej więcej live mogę tylko... Nie, coś ty dużo krócej, ja mam na jutro na piątą, o piątej muszę wstać, żeby pójść do pracy.
Może się jakoś dogadamy. Ha!
O, witaj.
Nie ma szans.
Jesteś z ekipy wykopaliskowej?
Nope.
Nie, ja tylko przechodzę.
Nope, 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 nope.
Rozumiem. Jeśli czegoś ci trzeba, targ jest na środku miasta, możesz uzupełnić zapasy.
Dziękuję.
To drobiazg.
Okej, czyli mamy kupca na środku miasta. No i tu mamy jakieś miasto, tak? Czyli będziemy mogli tutaj sobie uzupełniać zapasy, łazić po tym, szlajać się. Tutaj mi zaznaczyło, że mamy jakieś zwierzątka. Mamy hajs, 3905 złota mamy. Czyli stać nas pewnie na, nawet bym powiedział, pewnie dość sporo. Tu podpierniczymy komuś drzewko, tu zajebiemy śrubki z ogródka.
Hej, jak chcesz wiedzieć, co gdzie jest w Huguakiaku, wal do mnie.
Jesteś tu przewodnikiem wycieczek?
Wiem dokąd iść i przed kim cię ostrzec.
Rozumiem.
Najlepsze ryby są na nabrzeżu, to jasne. Najlepsze tacos są w El Licor de Cerdo, ale tamtejsze piwo to szczyny.
<laughs> Będę na to uważała.
O, jeszcze Omar. Trzymaj się od niego z dala. Takich kłopotów lepiej unikać. Wydaje mu się, że może przyjechać i brać wszystko, co zechce.
Jasne. Cóż, będę trzymała się z dala od kłopotów.
Miej oczy otwarte.
Baju. O, jakiś sekret. W którą to jest stronę? Tam. Czekajcie, bo to jest interesujące. Pogadaliśmy z typkiem i nam odkryło sekret.
Omarze, oni pracowali całą noc.
Aha.
I co? Nie za to dostają wypłatę? Zjeżdżaj.
To nie u nich.
A teraz spierdalaj i daj mi obejrzeć ten cholerny mecz.
Cholera, nie. Co to jest?
Zleceniodawca. Co tutaj jest? Tu się wyświetla, że coś niby tu jest, nie? Jakiś sekret. A, ten typek.
Fajnie byłoby przepędzić tych...
Coś od nas chce.
Wszystko w porządku?
Nie, wszystko do kitu.
Będą codziennie streamy, ale zobaczymy z czego.
Ci grabieżcy przyjeżdżają, zatrudniają nas do wykopywania naszych własnych artefaktów i płacą głodowe stawki.
Uciekają z nimi i czerpią zysk.
Jesteśmy w kropce. Odkąd Porvenir się wycofał, nie ma pracy. Łatwy z nas cel.
Wyobrażam sobie, że burza też nie pomogła.
Nasz skromny dobytek przepadł albo zatonął. Już nie wiem, co mam robić.
Mam pewne doświadczenie z tego rodzaju ludźmi. Może pomogę.
Nie wiem, w czym to pomoże. Jak się nazywasz?
Lara.
Wiktor. Jeśli chcesz porozmawiać z dyrektorem zamęczającym do spraw grabieży, Omarem, to jest tam.
Dzięki.
Uważaj, on nie lubi, jak ktoś się stawia.
I yo, witam cię bardzo serdecznie. Zastanawiam się, co ci najpierw
Omar?
Pieprz się. Kim jesteś?
połamać.
Szukasz pracy? Masz pecha. Nie trzeba nam więcej ludzi. Teraz kadrami zajmuje się Marco.
O, tak, dziękuję. Wiesz, gdzie jest?
Jak gdzie? W barze.
Okej, bezczelny ciul. A możemy mu po prostu połamać giry? Tam nic nie ma, tu są dziecioki. Tu coś mamy. Jakiś olej?
Olej, coś takiego, coś jak olej. Tu pani coś nam.
Mało zjawia się tu turystów.
Nie, znaczy nie jestem turystką. Właściwie to jestem archeologiem.
O, a, tak czy siak, 20 lat temu było tutaj na co popatrzeć. Wioska kwitła, rozwijała się, była pełna życia i nadziei na przyszłość. Psz, nadziei, raczej naiwności.
Co się stało?
Pojawił się Porvenir, wielka firma naftowa z Limy. Przyjechali tu, wykupili co się dało, dali wszystkim pracę. Chcieli budować bloki mieszkalne po drugiej stronie rzeki, aż przyszło załamanie.
Wyciek ropy.
Staramy się przeżyć na resztkach, które zostawili. Szkoda, że nie jesteś turystką, oni dają pieniądze. Archeolodzy tylko biorą.
Uuu. Ale nas podsumowała. No ale racja. Czyli tak, pewnie jakbym chodził tutaj od osoby do osoby, to gdzieś by mi powiedziała, że są gdzieś jakieś znajdźki, coś gdzieś można sobie odkryć, znaleźć i tak dalej. <clears throat> Dzieciaki mnie zaciekawiły.
Nie wiem, czy dam radę, Wancho. Dawaj, to proste. Łapiesz jedną,
Bo jak dzieciaki gdzieś kopią, to jest duża szansa, że tam coś jest.
a ona w ogóle coś
Ogólnie gra z dzieciakami, nie? Jak tak przejrzycie historię gier komputerowych w ogóle, to jest bardzo mało tytułów, w których pojawiają się dzieci. Odkryliśmy kryptę. Nagrywałeś The Last of Us? Nie. To jest w ogóle pierwsza z dwóch gier, jakie... Jedna z dwóch pierwszych gier, jakie nagrywam z Playa. Pierwszy był GreedFall, który też jest tam coś tam nagrane, ale nie za dużo. I druga jest właśnie Lara. Dawaj złoto. Dawaj, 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 nie krępuj się. Złoto trzeba zbierać, Lara. Złoto nie rośnie na drzewach. Czyli rozumiem, że tamtędy będziemy wracać. The Last of Us? W sumie nigdy nie myślałem o tym, żeby nagrać The Last of Us. Nie, raczej nie. To jest już za stara gra. Wszyscy ją widzieli. To może gdzieś
Ktoś zabarykadował przejście.
tam kiedyś jakby była jakaś okazja, czy coś w tym stylu, to prędzej, ale tak w takiej sytuacji to... Tworzenie koktajlu Mołotowa. Przytrzymaj R1, aby stworzyć koktajl Mołotowa. Uuuu. Uuuu.
Czerwono. Na podłodze dużo czerwonego, ale to podejrzewam, że są po prostu farby z tutejszych kwiatków, zwanych inaczej ludźmi. Biorąc pod uwagę, że to Aztekowie, no tu Inkowie, Aztekowie, nie? Dobra, musiałem zmienić ucho. Jak siedzicie u mnie dłużej na streamie, to widzicie, że mam takie przyzwyczajenie, że zazwyczaj siedzę na jedno ucho,
Chyba z mostu dzisiaj nici.
żeby się... Żeby się słyszeć, żeby nie drzeć japy. Bo to jest jednak zjawisko dość częste. Jak macie dwoje słuchawek na uszach, no to nie słyszycie, jak głośno mówicie i się bardzo często zdarza tak
Komnata nie jest tak zniszczona jak reszta jaskini.
podnosić głos. Powiem wam, że ciekawe miejsce. No tu ewidentnie. Nie no, w sumie to może być smoła. Nie. Historia buty podróżniczki. To będzie krew. To jest na 100% mnóstwo krwawych ofiar. Dobra. I teraz, żeby się stąd wydostać, to pewnie będziemy cisnąć po tym czymś do góry. Nie? A tak myślałem. Kurde, a stawiałem na to, że będziemy się potem wspinać do góry. A to co? No tu nigdzie raczej nie pójdziemy indziej, nie? Chociaż tam jest... Nie, no to jest przepaść. Jeszcze z jakimiś kolcami, włóczniami, nie wiadomo czym. Tutaj... No, tu też na pewno nie. Wszystko pokazuje mi do góry. Tu do góry nie ma szans. To raczej tam do góry. Nie? Tutaj jakoś. Tylko gdzie? Bo w jedną nie i w drugą też nie. Tutaj są poblokowane to wszystko. Tędy się jakoś da? No nie da się. Oj, bym zleciał. To by było niefortunne. Tam coś się błyszczy. Tu coś się błyszczało. Nie, tam nic nie ma. <laughs> A nie sobie agreścik przyniosła. W słoiczku. Co tam jest?
Chyba muszę się gdzieś tam cofnąć, tak? No na dół nie ma szans. Ale można się wydostać... Można się wydostać do góry. I za częste bycie na streamach. Julian, za częste bycie na streamach. Lara Croft, Tomb Raider, Shadow of the Tomb Raider. Co, Ania, nie możesz otworzyć? Łycha? Ania nie może otworzyć słoika. No tak delikatnie nie pykło. Delikatnie Lara wybiła sobie tył mózgu włócznią. Co?
To muszka mi daj.
Okej, więc tam byliśmy, tak? To mamy zgarnięte. Zgarnięte, dobra. Więc musimy się cofnąć. I musimy się cofnąć tu. Bo tam trzeba coś kliknąć znowu, żeby ona się chyciła tej krawędzi. Tu kwadrat. I tu chyba X. Nie, czyli tam też kwadrat. Mam nadzieję, że lubicie... A właściwie w sumie to mam nadzieję, że chyba nie lubicie Lary, biorąc pod uwagę, co tu się dzieje. Okej, jest. Udało się. Nie, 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 nie. Chyć się z powrotem, bo coś nie pykło. Miałaś przeskoczyć w bok. Dobra. Jesteśmy trochę wyżej. Dobra. Jesteśmy dużo wyżej. Ale muszę przyznać, że no jest to stresujące. Jest to stresujące. Nie, nie jest to najprzyjemniejsze. To nie jest spacerek. Tam coś jest. Śmierć dla 5 złota. To by było coś.
Dobra. I skaczemy i na lince. I dolecieliśmy. Łoch. To powiem, że to nie było łatwe. To nie było ani łatwe, ani przyjemne. Ja mam serdecznie dość. Serdecznie dość. Mi już wystarczy. A tu jeszcze coś jest? Czy stąd przyszliśmy? Chyba stąd przyszliśmy. I ominąłbym złoto z rozpędu. Widzicie? Ominąłbym złoto z rozpędu. A to się tak nie godzi. Ej, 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 w którą stronę? Lara, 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 lara. Tam. Nie, no to musi być gdzieś w tą stronę. Tak, tylko jest po prostu tak ciemne, że wygląda, jakby tu nic nie było. Dobra. Co słychać? Chyba ciebie nie słychać. Słychać. Ja sobie mogę wszystko szybko podejrzeć, także nikt mnie nie będzie robił w bambuko. W parę sekund, znaczy no, w parę sekund. W 2 sekundy mogę sobie wszystko podejrzeć.
Wioska była kiedyś pod skrzydłem i czujnym okiem kondorzycy, ale pozwoliliśmy orłowi ją przegnać.
Chyba nie rozumiem.
A, ja też nie. Zagubiliśmy się w pogoni za rzeczami. Myśleliśmy, że będziemy szczęśliwsi z groszem w kieszeni. Ale orzeł odebrał i to.
Okej. Jakiś orzeł odebrał coś, no. Dobra. Dobra. Nie wiem, dobra, ale na kolejną misyjkę lecimy w kolejnym odcinku. Tymczasem dzięki wielkie za uwagę, mam nadzieję, że się wam podobało. Z tej strony był Niepopularny, ze mną są streamki, to jest Shadow of the Tomb Raider. Do zobaczenia w następnym odcinku. Na razie, bye, cześć! Cześć!